I yo, siema, to ja, Olek. Jezus, no znowu imię powiedziałem. Czy ja nie miałem powiedzieć imienia? Na pewno dzisiaj wbijamy dużo, dużo miejsca w duży karnet. To jest bardzo miłe dla mnie. I teraz tak, zagramy sobie tam po parę rundek. Nie wiem, zagramy sobie to, to. Zrobimy sobie to, to, to i to. Zagramy sobie tutaj Dynamike. Dynamike. Hold mic. Hold mic. Uwaga. Czy ja będę miał pierwsze 10? 20, 30, 40, 50! One, one rzecz karnet! Otwieramy pierwszy star drop. Dajcie teraz suba łap i łap. Nie daliście mi łapki w górę. To jest hańba z was. No, tu się puknijcie. Czekaj, nie pokazałem, gdzie się puknijcie. Puknijcie teraz w suba i łapkę w górę pod tym filmem. Dziękuję. Dziś do rozdania mam takiego nowego skina. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god! No boty. Czy to nie było boty? To musiały być boty. 100% to musiały być boty. Dobra, a nie przejmujemy się takim pierwszym zgonem. Dzisiaj mam do rozdania taki pakiet Melody lub kartę o wartości, żebyście paręnastu tam 50, 60 zł, żebyście sobie mogli kupić, tak jakby nie mam. W sumie, co ja mówię, nic nie mam do rozdania dzisiaj. Dzisiaj mam do rozdania pocałunek. XD, ja powiem. Lecimy na środek, nie ma co się stać. Najwyżej zdechniemy. Ej, w ogóle, czemu ja nie gram na padzie? Takie pytanie mam. No i od razu łatwiej. Nie muszę niczego podnosić, jak trudno. Rozwalamy takiego kupsztalka. Hop, wal. Ty walnę tam koło niego gadżet.
No, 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 walłem gadżet i... Uwaga, kto wygra? Kto wygra? Kto wygra? Łomek! To było bardzo fajne. To, ej, to było naprawdę fajne. To było fajne. No znowu łapki w górę nie zostawia. Czy was po prostu coś boli? Jezus, no widzowie, zostawia się łapkę w górę i subskrypcję. Tak jak mój tatuś i moja mamusia, którzy powiedziałem, żeby mnie odsubskrybowali. I to chyba zrobili. Ale okej, nieważne. Dziadek mnie nie subskrybuje, nikt mnie FIFA. Nikt mnie inny nie subskrybuje oprócz jakichś losowych typów i w ogóle. No tak, losowych typów mnie subskrybuje. Hop, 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 hop. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh no, oh no, oh my god. Ale widzowie, jak mam wygryźć w takiej sytuacji, gdzie taka szybka cię bije? Wytłumaczycie mi? To nie moja wina, że ja zdałem. Ja muszę nagrać odcinek. Dzisiaj będą dwa odcinki. Jeden Minecraft, nie, jeden Foxią? Chcecie Foxią? Nie, piszcie w komentarzu, będzie na pewno Foxią. A ja... Juhu, mówcie ciągle juhu w tym odcinku. Juhu, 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 juhu. Ej, zabiję tego Barleya na hita. Ale I'm, bratku, kurde. Weź mi tam podejść do tego szmeterlinga. Jep. Jep. Kolega się... Dobra, skoczmy sobie. Dawaj, skoczymy tako. Jep! Dobra, nie pytajcie. Nie, zapomniałem, że nie mogę skoczyć, bo nie kupiłem gadżetu. A nie mogę kupić gadżetu. Mój kolega wbija hypercharge'a na daj na kupcach. Mini Mike, Mini Mike, bo jest minimalnego wzrostu nasz Mini Mike. Baby. Co? Ta? Dobra, ten Ash mnie wkurza. Jak ten Ash mnie wkurza. Raz, dwa. Robimy to. All the Mike. To nie tak, że ja po prostu chcę dostawać subskrypcje. Nie, to nie tak. Ja nie chcę dostawać subskrypcji. Możecie mnie oczywiście zasubskrybować. Byłoby mi miło. Ten skin, który siedzi na fotelu, albo ten Heroska Bibi. Heroska Bibi powinna wrócić. O Jezus, ja trafiłem Bibi za 10 kapuch i teraz bardzo chcę mieć skina do Bibi. Nawet mój kolega Charmy.pl Ogólnie też bardzo polecam wejść sobie na kanał Charmi.pl i go zasubskrybować. Mam go chyba pierwszy ulubiony kanał mój. W sumie moim kolegom właśnie zainspirowałem. I właśnie dziękuję ci. I co? Wpisujecie sobie charmi.pl, Charmi z małej, PL z dużej. I możecie nawet zobaczyć nasz klub charmi też.pl. Mamy tam dużo pucharków, jakby mnie tam niestety na razie nie ma, ale za niedługo tam dołączę, jak się miejsca zwolnią, albo jak kupuś dokupi miejsca, czy w ogóle się tak da. Po prostu nie mogłem, nie. No, wyszedłem, żeby wejść na jakieś gangi inne i takie inne dla TikToka takiego jednego. Jezus, co zrobiłem. Dobra, zabij mnie już ból. Aha, chłop się poddaje, jak mam 55 HP. XD. Chłop mógł mnie załatwić na hita, naprawdę. Jak? Wiecie, gadżet by mi się strasznie teraz przydał. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Ile? Czy mi poleciały po prostu? Nie, ja musiałem. Nie. Nie będę pokonywał jakichś 15 przeciwników, powaliło was. Ja po prostu wbiję sobie dwa stardropy dzisiaj. Nie, to jest krótki odcinek. To jest krótki odcinek. To nie jest długi odcinek, to jest króciutki odcinek. Chyba założę swój klub. Ale uniki, ale uniki, ale uniki, ale robię uniki, ale robię uniki, bratku! Wow, ale bym zdechł. Szczerze. Jakbym nie miał aima, to bym umarł. Beka. Próbował mnie w ogóle zabić chłop. A. I tak dla Farela, tak, czy tam dla Damiana. Jak chcesz grać na padzie, to już ci mówię, gadżet to jest X, X, X. Nagraj odcinek jeszcze spada. Damian. Co? Dobra, ja byłem pierwszy, ja pierwszy byłem. Co? Co? Nie byłem pierwszy? To nie miało tak wyglądać. O, widzowie, chyba zostawiliście łapkę w górę. To jest szacunek. Dobra, widzowie, otwieramy dwa stardropy na tym odcinku teraz.
Dobra, otworzymy jednego Stardropa. I teraz tak. Zostawiacie tu łapkę w górę i subskrypcję, epicki. No i po co mi jakieś narkotyki dla nich? Colt. Takie Colt do odblokowania za parę gemów. 5 gemów. Nie wydajemy gemów. My oszczędzamy na zakup. Pala, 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 kupimy pala. A nie, taki. Kupi, nie, patrzcie tam, ja miałem kupić bala, bala. Jakby kupić bala miałem, ja kupić miałem bala. Kogo wybrać? Ej, piszcie w komentarzach, 8-bit, Tick czy Carl. Ja na te... Kurczę, Tick, nie wiem. Tick to kupa. 8-bit jest mocny. Nie wiem, piszcie mi w komentarzach. Maszyna bojowa. I ulepszamy dziada, ulepszamy na maksa. Oh my god! Siódma moc na dziadu. Widzowie, 4 rundy Coltem. Ja będę kończył odcineczek, wiecie, bo ja chcę jeszcze nagrać dla was ten drugi odcinek. Może nie z Foxią, szczerze. Ale nagram go raczej nie z Minecrafta, nie, bo Minecraft pewnie już wam się nudzi. BS. BS Ryszard. Bratku, dał mi uspokój. What the fuck? Ale co tu się stanęło? Co to się stanęło? No nie miało tak wyglądać. Co tu na ekranie ustawień, aby zasłyszeć? Ty, zrobić na tym koncie Supercell ID? Czy raczej nie robić Supercell ID? AS Adam XDDDD. Nie! Nie no, widzowie. Widzowie, nie, ja zaraz zrobię kupę w majtki, naprawdę. Jak ja mam w ten sposób grać, to ja sobie puchy minusuję. Tym Coltem się kurde grać nie da. Colta mam na 20 randze chyba. Bibi, najlepszy zadymiarz w grze. Ja wam zaraz pokażę moje konto, na którym teraz gram. Zero, postaram się na nim wbić, tam zrobić na nim Supercell ID, żebyście mogli z tego konta oglądać, ale to nie będzie takie łatwe.
Na razie nie umiem założyć Supercell ID. Beka. Cygaro, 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 Dobra, zaraz zrobię klub na waszych oczach, do którego sobie możecie dołączyć. I nazwiemy je ten klub fajnie. Nie, bo nie mam 1000 golda. Kurde. To zaraz będę miał. Pop. Run time, baby. W ogóle nie trafiłem tam Bonnie. Jezus, gdzie jest ten bot? Perła! Nie zgadnę, że to perła. El Primo! Sorry, noob. Sorry, noob. No i nie zrobimy teraz klubu, ale poczekajcie. Zobaczymy sobie. Gdzie tu jest 1000 golda? Dobra, 34 tysiąc golda. Wiecie, ja już wolę za Stardropa legendarnego go trafić. Praca zespołowa to praca sukcesu. Tam ogólnie skin do Melodii, Sif Melodii, to kurde jest po prostu taka zwykła Melodii, to jest jeszcze brzydkim połączeniem. Czekaj, bo ja muszę jedną osobę zabić. Shelly, tfu, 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 tfu. Pluję. Pluję na Shelly. One Power Cube Challenge. Ale debil.
Oh my god! Patrzcie na to, ile to. Pru, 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 pru. Dobra, wbijamy poziom 8 dzisiaj, żeby mieć 10. Dobra, otwieramy dwa stardropy. Teraz zostawiacie łapkę w górę. Wiem, łapka w górę jest słaba. A teraz zostawiacie subskrypcję. Bardzo rzadki, proszę podskoczyć, to bardzo rzadki. Ja cię pierdziu. Na pewno nie mogę przełączyć na melodii. Tak 100%. O widzowie, jakie ja mam lagi! Wbijmy jeszcze te dwa, jeszcze ostatnie trzy rundy. Może nam się uda jeszcze wbić jednego, czy dwa, trzy stardropy. No, ja uwielbiam. Ja zaraz chyba z nula będę nagrywał, jak otwieram stardropy. Nie wiem, wy to chyba uwielbiacie. Ktoś mi chyba w komentarzach napisał kiedyś: nagrywaj, jak otwierasz stardropy, to jest bardzo fajne. Nie wiem, nagrywać wam takie coś? Ale kamper! Ale kamper!
Too pretty for pain.
My takich nie lubimy, widzowie. Odcinek 4 minuty mam na nagranie jeszcze tego. Leci, nie wiem. Z Minecrafta to bym nie miał już takiego. O, do Loli to jest na pewno skin. Z Minecraft nie wiem, no jaki Minecraft. To jest taki minus. No już się nudzi ten Minecraft na bank już. Od początku na moim kanale jest tylko Minecraft, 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 Minecraft. A jeszcze zapomniałem wam mojego klubu pokazać. Ty, na banku zadam tyle HP. Pewnie te boty teraz. Kurde, ten pros zaraz mnie zabije. Dobra, to było jasne, bo on miał 7 power cube'ów. A mi zależało tylko, żeby mu zadać trochę HP.
O hopę, chyba będzie Star Drop. Nawet, no jest jeden Star Drop. Ale to pod jednym warunkiem. Wbijemy to i wbijemy to. To jest tylko jeden warunek. Będziemy mieli 3 Star Drop Challenge. I to będzie, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo ja się posiuczkam. Posiczkam się. Foxią chcecie? Nie wiem, będziemy budować jakieś bazy i takie inne. No, nie wiem, co coś dla was nagrywać z Brawla. X to jest gadżet. Number one. Tfu, tfu, Shelly, tfu! Jak można nie umieć grać szelką? Aha, P to nie jest Shelly, to jest debil. Chodź tu, chodź tu, tikuś, tikuś, ty pikuś z siebie. Pikuś! Właśnie, sorry, noob. Czekaj, czekaj, czy ja gram na boty? Aj, to się liczy jako nie na boty, bo ja mam lagi.
Watch out, here I come.
Oh my god! One round. I to jest tylko dla was. To robię tą wygraną. Macie 300 dropy ode mnie do otwierania, ale to musi wypaść chociaż jeden legendarny, no bo to patrz no, to chociaż to zadymiasz. Nie wiem, to może być nawet, kurde, Lola. No nie wiem, dajcie mi chociaż z tego PSG Shelly.
This is too easy. I'm too good.
Jeden strzał dam mu fory.
Dobra, widzowie, robimy to. Teraz tak. To musi wyjść. 3, 4, 1. Pierwszy star drop. To kubka była. Kolejny star drop. Dajcie coś dobrego, proszę. O Jezus, widzowie. Nawet bardzo rzadkiego nie dali. Dobra, ostatni star drop. Na potęgę posępnego czerepu. Daj mi z tego star dropa. No nie, no dobra, już ten odcinek to jest kupa. Kiedy ja jeszcze rankingówek nie mogę grać. Omg!
Check out my headshot.
Dobra, widzowie. Siemano! Next season! Larry, Lawrie, Szelka.